Dzień dobry Państwu. Witam Państwa serdecznie na relacji z czwartego Kongresu Innowacji w Energetyce organizowanego przez Izbę Gospodarczą Energetyki i Ochrony Środowiska. Jest mi niezwykle miło powitać Państwa i zapowiedzieć to wydarzenie. Chociaż znajdujemy się w dosyć trudnym czasie, to zdajemy sobie sprawę, że jednak kontakt z Państwem jest dla nas bardzo ważny. To jest jeszcze te kilka chwil, kiedy możemy przygotować się do naszego wydarzenia. Bardzo proszę posprawdzać, czy mają Państwo wizję, mają Państwo fonię, czy dzieci są już podłączone pod lekcję online, czy kot jest wypuszczony, a przede wszystkim bardzo proszę zabrać ze sobą kubek ciepłej kawy, ponieważ zapowiada się naprawdę bardzo ciekawe wydarzenie i tych z Państwa, których zawsze mamy ze sobą, wiedzą, iż to będzie swego rodzaju spektakl. Spektakl naszych maestro profesorów, którzy przygotowali dla Państwa prawie pięciogodzinne, merytoryczne spotkanie. Także zapraszamy serdecznie, mamy nadzieję, że Państwo nie będą odchodzić. Gwarantuję naprawdę ciekawe tematy. Obserwuję oczywiście wiele imprez, które odbywają się online. Niektórzy idą malować płot, bardzo proszę tego nie robić, jest zresztą bardzo za zimno. Odśnieżanie mam nadzieję, że też jeszcze nie jest w planie i są Państwo z nami. Tegoroczna edycja kongresu jest zgoła inna, tak jak Państwo widzą, widzimy się wirtualnie. Zgoła jest inna nie tylko ze względu na czas pandemii koronawirusa, która owładnęła cały świat, ale tak naprawdę też na nowy ład energetyczny, który przyświetla naszej branży. Zielony Ład. Dlatego też czwarty Kongres Innowacji będzie troszeczkę inny od poprzednich edycji. Ci Państwo, którzy są z nami od początku, wiedzą, że staramy się pokazać najnowocześniejsze rozwiązania, technologie i innowacje, które zadziały się w energetyce. Ta edycja swój punkt ciężkości przeniesie na inny punkt, na drogę i kierunki, jakie energetyka obierze, na nowy model biznesowy, jaki się pojawia w firmach energetycznych, przede wszystkim w tych dużych, wśród liderów paliw, koncernów paliwowo-energetycznych i koncernów energetycznych, które wyznaczają drogę wszystkim firmom z zaplecza energetycznego, w tym również naszym firmom członkowskim.
Zapewniam Państwa, że nasz kongres jest również zorganizowany w sposób bardzo bezpieczny. Będziemy pilnować tego, aby nasi prelegenci, którzy bardzo mnie cieszy, że chcieli być wszyscy obecni na żywo. Widzimy jednak, że ten kontakt fizyczny jest bardzo potrzebny. Niestety nie możemy Państwa wszystkich ugościć u nas w studio na w Warszawie, dlatego też pięć osób to jest maksimum, które dzisiaj Państwo zobaczą na żywo. Natomiast cała relacja oczywiście i Państwo goście, którzy zwykle ze mną pili kawę w recepcji konferencyjnej. Mam nadzieję, że teraz Państwo wypiją kawę ze mną wirtualnie i niestety nie zasiądą na naszej publiczności. Państwo tego nie widzą, ale już zbliża się pan dyrektor generalny Izby Gospodarczej Energetyki, dyrektor Bogdan Pilch, który dokona oficjalnego rozpoczęcia, więc mam nadzieję, że już za chwileczkę rozpoczniemy oficjalną nasz kongres. Zapraszam, Bogdanie. Jak zdrowie, bo to dzisiaj najważniejsze.
Wszystko w porządku.
Wszystko w porządku. Wiesz, że już Państwo są też gotowi. Wypiliśmy właśnie wirtualną kawę. Takie nowe czasy, więc mam nadzieję, że rozpoczniemy już oficjalnie nasze wydarzenie. Ja jeszcze raz bardzo serdecznie Państwu dziękuję i zostańcie z nami do końca. Dziękuję.
Dziękuję, Monika. Witam Państwa bardzo serdecznie. Po takim wstępie w zasadzie wypadałoby tylko powiedzieć, rozpoczynamy. Chciałbym jednak przede wszystkim jeszcze raz we własnym imieniu bardzo serdecznie powitać wszystkich uczestników, zarówno tych, którzy nas oglądają, jak i tutaj wszystkich panelistów, a w zasadzie większość panelistów będzie tutaj w studio w Warszawie. Proszę Państwa, organizacja kongresu, niezależnie od trudności wynikających z wszelkich ograniczeń związanych z koronawirusem, o których tutaj Monika wspomniała, dużego zaangażowania całej załogi, całego zespołu, który przygotowywał ten kongres, nie byłaby możliwa bez wsparcia i zaangażowania naszych partnerów, których w tym miejscu chciałbym przedstawić oraz jednocześnie bardzo serdecznie podziękować za ich zaangażowanie i nasze wsparcie. Naszymi partnerami strategicznymi w tym kongresie są dwie firmy. Firma P K N Orlen oraz Energa z grupy Orlen, która niedawno została przejęta przez, przez P K N. Partnerzy główni to E P K, czyli Energoprojekt Katowice, Polimex Mostostal, Siemens Energy, Mitsubishi Power Europe oraz G E Power. Partnerami merytorycznymi jest Centrum Energetyki A G H w Krakowie oraz Transition Technologies. Nad naszym wydarzeniem, nasze wydarzenie zostało objęte patronatem honorowym i jest to patronat Ministerstwa Klimatu i Środowiska, Ministerstwa Rozwoju, Pracy i Technologii, Narodowego Centrum Badań i Rozwoju oraz Urząd Regulacji Energetyki. Takie wydarzenie nie odbyłoby się oczywiście bez partnerów medialnych, ich wsparcia, ich relacje, mam nadzieję, z kongresu też się pojawią w ich mediach i są to tacy partnerzy jak Business Alert, C I R E, Energetyka dwadzieścia cztery, Nowa Energia i Ozeon.